Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Wasz ulubiony inkwizytor. Dzisiaj ocenimy sobie Meta Mate Unfiltered. Yerba mate oczywiście. Oceniam dla Was także pod względem elfiości. Dlaczego elfiości? Dlatego, moi drodzy, że się od pewnego czasu zacząłem interesować elfami, a także różnymi ludami Śródziemia, takimi jak krasnoludy chociażby. I zapytałem czata G P T właśnie o elfiość tejże yerby. Zatem zaczynamy odcinek. Tum! Moi drodzy, zacznijmy od jej zapachu. Leśny, taki bym powiedział, zapach lasu, zapach yy, świeżo skoszonej łąki, zapach, słuchajcie, taki zielony bardzo, przyjemny, nie za ostry, taki łagodny, bym powiedział, łagodniejszy niż w przypadku yy, mategrinów, ale coś w tym kierunku mategrinów idzie, jeżeli chodzi o zapach. Yy, jeśli z kolei chodzi o cenę, to jest to czterdzieści jeden złotych za pół kilograma, czyli cena taka średnio wysoka. Uważam, że jak na yerbę, powiedzmy taką półkraftową, jest to cena całkiem w porządku. Teraz przejdźmy do, moi drodzy, kwestii dotyczącej samej tej yerby. Otóż jest to yerba stworzona we współpracy z Barao, czyli z bardzo znaną marką, że tak powiem, podobna do Meta Mate dwadzieścia trzy w smaku. Yy, tak z tego, co rozmawiałem na, z, z, z tymi z pracownikami Dobrego Ziela. Yy, też yy, yerba właśnie niefiltrowana, unfiltered, prawda, także tutaj to mamy to. Z kolei teraz, jeżeli chodzi o poziom elfiości, to jest to dziewięćdziesiąt dwa procent, głównie yy, tutaj mamy yy, w przypadku, słuchajcie, yy, moi drodzy, najlepsza jest dla Sindarów, to jest sześćdziesiąt procent i dla Noldorów czterdzieści procent. Generalnie rzecz biorąc, poziom elfiości jest jednym z najwyższych poziomów elfiości tutaj w Śródziemiu. <clears throat> Także to tak pokrótce. Teraz przejdźmy do, moi drodzy, yy, wyglądu opakowania. Opakowanie Doypack wygląda w ten sposób. No niestety, powiem Wam szczerze, że opakowanie jest ładne, zielone, prawda, ale niestety tutaj to, co mam, Wam mogę szczerze powiedzieć, to to, to że hmm, chyba nie jest ono ekologiczne, ekologicalmente. Po drugiej stronie mamy opisy różne, prawda, jak to jest przyjazne dla ziemi i tak dalej, tak, jeśli o to chodzi. Bardzo ładne opakowanie, bardzo fajny dojpaczek, fajnie się zamyka, tak, ale tak jak mówię, wolałbym, żeby to było yy, tutaj, chociaż być może yy, jest też, yy, też, yy, że tak powiem, ekologiczne, ale no tutaj nie widzę ekologiczności specjalnie. W każdym razie opakowanie bardzo ładne, przyciąga wzrok, zielone, fajne opakowanko. Teraz z kolei jak wygląda, moi drodzy, sam susz. Sam susz wygląda w ten sposób. Ładny, prawda, sporo patyczków, praktycznie zero pyłu. Także nie ma co się czepiać, jeżeli chodzi o sam susz. Ojejku. Teraz będzie dobrze. Teraz z kolei smak tejże yerby. Jak ona smakuje? Dosyć taka zielona yerba. Czuć tą właśnie zieloność tej yerby. Taką, powiedzmy, bym powiedział też yy, świeżość liścia, zdecydowanie. Troszkę zbyt dla mnie jest yy, ostre, jeżeli chodzi właśnie o kwestie dotyczące, yy, dotyczące tej właśnie zieloności. Taka typowa zieloność, bym powiedział, taka taka coś w rodzaju mate greenów, tylko że troszkę łagodniejsza, ale dla mnie zbyt jednak intensywna w smaku, taka troszkę kwasiżowata delikatnie, bym powiedział, chociaż nie ma tej kwasiżowości mocnej, ale jednak troszkę przebija się, czego nie lubię bardzo. Yerba ogólnie rzecz biorąc dosyć smaczna, ale jednak mająca pewne mankamenta. Tak jak mówię, zbytnią kwasiżowatość jednak. Ja kwasiżowatości w ogóle nie toleruję. Z kolei do czego ta yerba? Przede wszystkim, moi drodzy, wydaje mi się, że pod orzechy różnego rodzaju, szczególnie orzechy brazylijskie, ale nie tylko, pasowałby też pod ryby, takie jak na przykład pstrąg czy dorsz. Bardziej tak pod takie rzeczy z chrzanem na przykład by pasowała, jakieś kiełbaski z chrzanem, tego typu kwestie. Raczej takie delikatniejsze rzeczy niż mocne, jakieś sałatki, prawda, jarzynowe, tego typu rzeczy, to jak najbardziej tak. Z kolei jeśli chodzi, moi drodzy, o kwestię oceny szkolnej, to ja tej yerbie stawiam powiedzmy czwórkę z plusem. Jest to ocena dobra, z plusem, tak jak mówię. Dlaczego? Dlatego, że właśnie jednak ta kwasirowatość jest w tym smaku. Jest to dobra yerba, naprawdę ją polecam, ale tak jak mówię, właśnie yy, jest to yy, yerbia, yerba, <laughs> przepraszam, nie yerbia, tylko yerba smaczna. Yy, natomiast yy, powiedzmy wolałbym, żeby była właśnie mniej kwasirowata. Także dziękuję bardzo, szczęść Boże, trzymajcie się, Marcin Wiśniacki, dobra yerba.